No, witam, witam. <clears throat> Tym razem na wyprawę rowerową wybrałem się do rynku w Kielcach. Pokażę wam ten rynek, ale wcześniej po drodze jeszcze zajrzałem na Podkacek, na plac Moniuszki. Kacek to taki obiekt, bardzo fajny obiekt z przebudowaną fontanną, nieduża fontanna i z ogródkiem, z ogródkiem piwnym przed Kacekiem, a jest to ogródek klubu i kawiarni Antrakt. Ten obiekt z tyłu za mną, to co widzisz, tą bryłę, to w Kielcach coś, co nazywa się Kacek. Kacek to skrót od ym, słów kieleckie Centrum Kultury, K C K. No w skrócie Kacek. Od dawien dawna tak to się nazywa, a w tym roku niedawno przechodził Kacek, przechodził remont elewacji, wymiany okien. A ta fontanna koło Kaceku ma, ma też swoje zadanie, ma swoją rolę. Pozwala przetrwać, no jedna, jedna z kilku fontan tego typu w Kielcach. Nieduża, jak widzisz, ale bardzo przyjemna i bardzo skuteczna. Ta, ta fontanna rozpyla wokół siebie taką maleńką mgiełkę, aerozol e, wodny. I to, co pozwala w lecie w upały przetrwać. Człowiek lubi oddychać powietrzem, no przynajmniej lekko nawilżonym, nie takim suchym jak wiór. A mówię o tym dlatego, że ze dwa dni temu zapytałem się Marceliny na takim nowym kanale, troszkę podobnym do kanału, który prowadzi Shogun. Shogun prowadzi kanał pod tytułem Życie w U S A. Marcelina prowadzi kanał Życie w Dubaju. Tak, w tym najdroższym, najbogatszym mieście świata. Najbogatszym lub jednym z tych kilku, chyba najbogatszym. Powiedziała Marcelina w jednym z tych swoich vlogów, chyba drugim, trzecim z rzędu, kolejnym, i pokazała, że mieszka w takim klastrze, w takim, na takim osiedlu położonym przy dużym, wielkim jeziorze. Ale to takie dziwne jezioro, martwe jezioro. Martwe nie dlatego, że jest częścią Morza Martwego, czy czerpie wody z, z, z tego Morza Martwego, a martwe jest dlatego, że sztucznie to jezioro, tą wodę umartwiono. Martyna powiedziała, Mar-, Marcelina powiedziała, że widziała tak kiedyś mężczyzn płynących taką gumową łodzią, pontonem pewnie, nazwała to gumową łodzią, i z której to łodzi do wody wsypywano biały proszek. Pokazała tam nawet na płyciźnie, zrobiła zdjęcie, że na kamieniach widać ten biały osad, biały, jakiś, jakiś biały proszek. Powiedziała też, że po, krótko po tym było czuć e, chlor, jak z tej wody wychodzi chlor. Hmm. I zapytałem, no ha, ten proszek właśnie sypią po to podobno, żeby w tym wodzie, w tym, w tym jeziorku zabić całe życie. Żeby tam nie było No nie wiem czego. Wiadomo, bakterii, no tak, ja wiem, bakterii. Pewnie, żeby żab, ryb też nie było. Żeby żaden ptak na tej wodzie nie mógł żyć. Hmm, Marcelinko, szkoda, że nie byłaś tutaj w Kielcach nad naszym takim jeziorkiem maleńkim. Takie oczko wodne w parku. Żyje tam, nie wiem, kilkadziesiąt kaczek, dwa łabędzie i takie wielgaśne, wielkie czerwone ryby. Nie wiem, co to za ryby. Kiedyś tam puszczono amury. Specjalnie ściągnięto od Sowietów amury, które zżerają glony. <clears throat> Tu się nie daje żadnego chloru, a latem jest, jest też fontanna, a latem nad tym jeziorkiem, mówię ci, powietrze jest świetne. Tak, i napisałem tam, zapytałem, na, czy, czy się nie boi, czy się nie boi skutków tego, tego chloru. I jakiś dupek, matoł jakiś, odpisał mi, że po pierwsze napisał, to chlor nie truje. A po drugie, jak się na tym nie znasz, to wróć się do siódmej klasy. Siódma klasa szkoły podstawowej, tak mi napisał jeden wielki uczony, no jakiś Polak, który mieszka też w tym, w tym Dubaju. Hmm. Uczony po siedmiu klasach podstawówki. Ale o chlorze jako o strasznym gazie bojowym użytym przez Niemców, używanym przez Niemców w czasie pierwszej wojny światowej opowiem no, w jednym z naj... następnych moich vlogów. No i zacząłem drugą część mojej, mojej wędrówki rowerem po Kielcach. Pojechałem do rynku, siadłem na rower i tak lekko z góreczki sienkiewką w dół, w dół, w dół, do ulicy Dużej, w Dużej w prawo, do rynku tuż, tuż. A w rynku, no w rynku trzeba było coś zjeść, czułem już głód, pora obiadu, zjem obiad, ale nie taki obiad no, niedzielny, specjalny z trzech dań, po prostu pizzę. Pizzę w mojej cukierni, w mojej, no nie w mojej, w mojej w sensie tym, że bywam tam, każdy pobyt w rynku kończę y, na lodach właśnie w cukierni Molto Bene. Tym razem zamiast loda zjem sobie obiad przy stoliku numer trzynaście, mój szczęśliwy numer, akurat wolny ten numer. Zamówiłem obiad, pizzę i taki wyciskany sok, nie z puszki, z kartoniko, z kartoniko, nie, bez, bez, bez różnej chemii, konserwantów, taki wyciskany ręcznie z prawdziwego, z prawdziwej żywej pomarańczy. No niedziela niedzielą, ale w rynku musi być czysto, dlatego po połud- od południa chodzi taka pani w żółtym kubraczku z Zakładu Zieleni Miejskiej z takim worem, z taką łapką i tą łapką zbiera papiery, pety do wora i wynosi. Musi być czysto. Oczywiście zapytałem się, czy mogę, proszę panią, robić zdjęcia. A pani odpowiedziała grzecznie, ależ oczywiście, proszę bardzo, dlaczego nie? Ale jak zobaczyły, że rozwijam kamerę, no dyskretnie odwróciły się tyłem, żeby nie było widać ich twarzy. Hmm.
Tak. No tak, i w rynku jest tego typu fontanna. Takie baciory, te baciory podobno biją na sześć metrów, ale przy rozruchu okazało się, że sześć metrów to za dużo, bo przy najmniejszym, przy najmniejszym wietrzyku te baciory strasznie lecą pod parasole, mocząc ludzi. Było dużo skarp, zostawiono dwa, dwa i pół, chyba trzy metry. Parę razy w rynku spotykałem sytuacje nietypowe, ciekawe, ale nie miałem kamery w tej chwili. Dzisiaj mam kamerę i oto na murach y, starego ratusza, na, na fundamentach spalonego ratusza spotkałem sesję zdjęciową młodej pary. Chłopaki mnie zauważyli, że filmuję. Była łapka, no to łapka. Jak to się mówi? Szczęść Boże młodej parze. Kiedyś, kiedyś za wieżą ratusza stał pręgierz, przy którym wymierzano kary cielesne na oczach, na oczach mieszkańców. Dzisiaj jest to już tylko eksponat do robienia pamiątkowych zdjęć. Przy wyjściu z rynku na rogu ulicy Koziej jest yy, redakcja najstarszego prywatnego radia w Kielcach, Radia Fama.
Radio Fama. Radio Fama. Muzyka na sto i osiem.
Plac Świętej Tekli będzie dostępny dla samochodów. Trwa sesja Rady Miasta Kielce.
A po wyjściu z rynku na ulicę Warszawską jeszcze jedno miejsce, no na lato zwłaszcza, te szklane pufy, które tu widzisz, są wieczorem i na noc podświetlane, bardzo fajnie. A po czarnym marmurze płynie zimna woda, no nie do picia być może, ale można ręce i twarz w upa-, w upał przemyć, a dzieciuchy mają tu wielką radochę. Fajne? No, mnie się podoba. Do zobaczyska.